To jest masakra. Masakrą będzie nagranie tego filmu, bo naprawdę to, ile rzeczy mam wam do przekazania w tym odcinku i to, jak jestem radosny, szczęśliwy i tryskam energią, mimo tego, że miałem wyrywaną ósemkę dzisiaj, to jest po prostu nieprawdopodobne. Tak więc witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj oficjalnie chciałbym wam ogłosić, że od 1 grudnia do 31 grudnia, czyli przez 31 dni na moim kanale będzie odbywało się daily. Będą filmy codziennie o godzinie 18:18, tak jak 2 lata temu. Nie wiem, czy są tu osoby, które pamiętają, ale 2 lata temu również robiliśmy daily w grudniu, lecz czasami się spóźniałem z tymi filmami, ale zawsze ten film się pojawił. Tym razem, w tym roku ulepszamy wszystko razy 5 i filmy lądują codziennie od 1 grudnia do 31 grudnia o godzinie 18:18 z ani minuty spóźnienia. Jeśli się spóźnię, jeśli nie dotrzymam słowa, jeśli nie wrzucę filmu danego dnia, to wymyślicie mi tak hardkorową karę, którą będę musiał wykonać na moim live'ie na Twitchu, do którego oczywiście link znajdziecie w opisie. I myślę, że po wykonaniu tej kary odechce mi się spóźniania i braku punktualności. Ale czemu to daily będzie 5 razy lepsze? Ponieważ oglądając te filmy będziecie mogli pomóc. Ale dlaczego? Już wam mówię. A więc wszyscy wiemy, jak aktualnie wygląda mój kanał i nie będę oszukiwał samego siebie ani was, bo każdy wie, jak to wygląda. Wygląda to chujowo i tragicznie. I wpadłem na pomysł, jak połączyć robienie fajnych i przyjemnych rzeczy z pomaganiem innym. Dlaczego ten film widzicie 28 listopada, a nie 1 grudnia, zapytacie? Bo chcę powiedzieć wam o wszystkich informacjach i chcę, żebyście wszystko wiedzieli już kilka dni przed zaczęciem całej akcji. Otóż, od tego momentu wyświetla się właśnie kwota na ekranie. Jest to około 40 zł, ale pomyślicie, o co z tym wszystkim chodzi. I już wam tłumaczę. Od 1 do 31 grudnia każda jedna łapka zostawiona pod każdym filmem codziennie to jest jeden grosz, który przeznaczę ze swojej kieszeni na cele charytatywne. Ale powiecie teraz, Nester, Nester, wszyscy wiemy, jak aktualnie wygląda twoja sytuacja na kanale i że tych łapek pod odcinkami jest mało. Więc wyobraźcie sobie, że w grudniu pojawi się 31 filmów, co daje już 31 tysięcy łapek, co daje kwotę 310 zł. Ale dodając jeszcze 4 filmy, które pojawiły się w listopadzie, mamy już 3,5 tysiąca łapek. Dodając jeszcze ten film, myślę, że utworzy nam się już 40 tysięcy łapek. To jest oczywiście taka najmniejsza liczba, którą bym chciał. A chciałbym na pewno przekroczyć próg 100 tysięcy łapek pod wszystkimi filmami w grudniu. Ktoś mi powie, że jest to niemożliwe. Słuchajcie, Każda jedna łapka pomaga. 100 tysięcy łapek zebranych przez cały miesiąc to już jest 1000 złotych, które przekażę z własnej kieszeni na cele charytatywne na początku przyszłego roku. Aktualnie kwota, która się wyświetla, to jest suma wszystkich łapek z czterech ostatnich filmów w listopadzie od filmu Powrotu i jest to kwota na dzień dzisiejszy. Przed każdym odcinkiem od 1 do 31 grudnia będzie pojawiać się wielka kwota na ekranie, która będzie aktualizowana na bieżąco, więc przykładowo film wleci 7 grudnia, 6 grudnia dodamy do tego filmu aktualną kwotę, która jest zebrana. I teraz ktoś pomyśli, kurde, przecież my możemy cały czas lajkować te filmy, które jeszcze wrzuciłeś w listopadzie i które wrzucisz w grudniu i to wszystko będzie się mnożyć. Tak dokładnie będzie. Już w tej chwili właśnie ty możesz pomóc, zostawiając łapkę pod tym odcinkiem i wracając się do poprzednich odcinków, które opublikowałem w listopadzie. Linki zostają oczywiście w opisie. Pamiętajcie, że każda łapka to jest jeden grosz więcej. Najlepsze jest to, że każdy z was ma możliwość zostawienia łapki w górę i nic was to w ogóle nie kosztuje. A ja tak naprawdę nic z tego nie mam, poza oczywiście pomocą w odbudowaniu zasięgu. No nie ukrywając, jednak czym więcej łapek, czym więcej komentarzy, czym więcej, że tak powiem, wyświetleń, tym lepiej filmy będą się pozycjonować i może algorytm YouTube'a w końcu mnie pokocha. Ale czekaj, czekaj, dodatkowo każdy z was oglądający ten film może ten film udostępnić na swoich social mediach. Czy to na Instagramie, na Instastory, czy to na Snapie, czy to nawet możecie wysłać ten film swoim znajomym, którzy wejdą i zostawią łapkę w górę i zrobią tak pod każdym filmem w grudniu. I najlepsze jest to, że każdy z was może dołożyć do tej akcji kilkanaście, kilkadziesiąt lub nawet kilkaset groszy, a kwota cały czas będzie rosła w górę. A dlaczego to właśnie łapki? No słuchajcie, łapki to jest bardzo banalna rzecz, która nic nie daje twórcy, poza pozycjonowaniem się oczywiście filmu. A jeśli bym zbierał grosza, czy nawet 100 groszy za każdą subskrypcję czy followa na Instagramie, byłoby to trochę nie w porządku i źle bym się z tym czuł, więc łapki to jest chyba taki najlepszy symbol, jaki może się zamienić w, mam nadzieję, kilkadziesiąt tysięcy groszy. Dodatkowo już 4 grudnia o godzinie 20 na moim Twitchu, do którego link oczywiście zostawiam w opisie i bardzo serdecznie każdego zapraszam, ponieważ streamuję tam już od ponad tygodnia, zrobiłem około 10 streamów, jak na razie publika się zbiera, mamy już tam 2,5 tysiąca followów, także mega wam dziękuję za to. Za niedługo będę mógł już włączyć opcję partnera, no aktualnie włączyła mi się opcja towarzysza, chociaż jeszcze coś tam weryfikują. Za niedługo włączy mi się opcja partnera i w pełni będę zweryfikowanym streamerem na Twitchu. Już 4 grudnia na moim Twitchu odbędzie się 24-godzinny stream charytatywny.
na którym będziemy zbierać jak najwięcej tylko się uda, tak jak robiliśmy to niecałe 2 lata temu. Na live oczywiście nie zabraknie gości, ekipy, może pomyślimy o jakichś nagrodach dla osób, które wpłacą oczywiście najwięcej pieniędzy. Myślę, że nawet nie pomyślimy, a znajdą się nagrody dla osób, które wpłacą jak największą kwotę. Oczywiście donaty możecie wysyłać przez wszystkie możliwe sposoby, chyba poza kryptowalutami, bo możecie wysyłać poprzez PaySafeCardy, Blik, PayPal, SMS-y, nie SMS-y, jeszcze nawet w skinach możecie wysyłać donaty, więc wszystko będzie brane pod uwagę. Jeśli uda się do tego momentu włączyć subskrypcję, załatwić wszystkie sprawy z bitsami, subskrypcjami i z sprawami oczywiście donatowania na Twitchu, to również subskrypcje, bitsy i wszystko, co dostanę na tym streamie, będzie brane pod uwagę. Po zakończeniu streama całą kwotę, którą uda nam się zebrać z donate'ów i ze wszystkich możliwych form płatności i metod płatności, dodamy to do puli, czyli do tej łącznej kwoty, która wyświetla się w każdym odcinku. Na streamie będzie oczywiście przedłużanie, żeby to wszystko urozmaicić, żeby to wszystko trwało dłużej. No nie dość, że sam stream w sobie będzie trwał 24 godziny, dodatkowo będzie przedłużany metodą 5 zł minuta dłużej, czyli naprawdę bardzo optymalna moim zdaniem taka wartość przedłużania, ponieważ na poprzednim streamie było 10 zł minuta dłużej, teraz dajemy 5 zł minuta dłużej, żeby tych donate'ów było jak najwięcej, żeby ten stream jak najdłużej trwał. Całą kwotę, którą uda nam się zebrać na streamie, oczywiście dołożymy do tego, co będzie wyświetlało się przed każdym odcinkiem i zebrana kwota pod koniec grudnia, na początku stycznia będzie przekazana na cele, które wybierzemy wspólnie. Tak jak ostatnio. Ostatnio przekazaliśmy około 12 tysięcy złotych razem i było to ze streama, było to też trochę z mojej kieszeni tam dołożyłem, ale głównie to było z donate'ów. Zobaczymy, ile teraz uda nam się uzbierać. Liczę, że uda nam się pobić ten rekord i że każdy będzie pamiętał, że w sobotę o godzinie 20:00 odbywa się 24-godzinny stream i mam nadzieję, że potrwa co najmniej do 6 grudnia, żeby był ten charakter świąteczny i żeby to ja był świętym Mikołajem i żebyśmy razem mogli się wcielić w rolę i żebyśmy razem wszyscy mogli komuś pomóc i wcielić się w rolę tych świętych Mikołajów. Będzie ich troszeczkę. Także już za 2 dni, ponieważ ten materiał wyląduje 28 listopada w niedzielę, już za 2 dni, czyli 1 grudnia widzimy się na pierwszym oficjalnym odcinku Daily. I spokojnie, wiem, że ktoś może napisać, że nie dasz rady, pewnie 2-3 odcinki nagrasz i koniec. Nie, tak nie będzie. Mam już przygotowanych kilka filmów, może nawet kilkanaście. Nic nie zdradzam, więc będzie się działo. Śledźcie mojego Instagrama i mojego Twitcha przede wszystkim, bo tam dużo się dzieje. Dodatkowo na moim Twitchu praktycznie codziennie w grudniu będą odbywać się live. Jak zrobię 24-godzinnego streama charytatywnego, to wiadomo, że będę musiał odpocząć, ale będę się starał robić codziennie live'y na Twitchu. A jak się nie uda, to nawet i co 2 dni, ale dopilnuję tego, że co najmniej 15-20 live'ów Na Twitchu w grudniu zobaczyć. No i kto wie, live urodzinowy. Nic nie zdradzam. Na ten moment niestety nic nie zdradzam, ale kto wie, wszystko jest możliwe. Także jak mamy tu widzów, którzy oglądali mój kanał 2 lata temu, to wiedzą, co się działo na live urodzinowym i wiedzą, co może się dziać, jak live urodzinowy wróci. Także podsumowywując, zebraliśmy już prawie 40 zł. Ja się mega jaram tą całą akcją i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Udostępniajcie ten film do znajomych, przesyłajcie, udostępniajcie ten film na Instagramie, Snapie, Facebooku, gdziekolwiek możecie, wysyłajcie ten film do znajomych, żeby było jak najwięcej łapek pod tym filmem i pod kolejnymi, żeby te wszystkie filmy się coraz bardziej pozycjonowały, żeby ta aktywność rosła, ponieważ wyobraźcie sobie, że z odcinka na odcinek będzie coraz więcej łapek i będzie coraz lepiej. I zamiast 1000 łapek pod każdym filmem będzie 2000, potem będzie 3000, to wszystko będzie się mnożyć i łącznie z tych niecałych 40 filmów, bo to jest piąty film, który bierze udział w tej akcji i 31, które będą w grudniu, to jest już 36 filmów. Wyobraźcie sobie, jak to wszystko się skumuluje i jak tych łapek będzie coraz więcej. Ja myślę, że mamy szansę wykręcić 100 tysięcy łapek podczas tych 36 filmów i jest to na luzie do zrobienia, szczególnie, że wy wszyscy, trafiając na nowy film, możecie się wrócić na stare i zostawiać łapki pod każdymi filmami, żeby tych łapek było jak najwięcej. Mam nadzieję, że dobijemy nawet i 200 tysięcy i przekażemy jak największą kwotę na akcję charytatywną i jak największą kwotę również zbierzemy 4 grudnia o godzinie 20. Nie może was zabraknąć, bo live będzie niesamowity. Zaproszę wielu gości, których lubicie i których często u mnie widzicie na streamach. I oczywiście nie zabraknie rozrywki, bo mamy naprawdę dużo planów, dużo atrakcji i dużo możliwości. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Śledźcie mojego Instagrama, bo właśnie tam wleciała teraz fota i w ogóle dzieje się tam bardzo dużo rzeczy. Chcę to wszystko odbudować, bo naprawdę Instagram to jest jedyne tak szybkie źródło informacji, gdzie możecie się szybko wszystkiego dowiedzieć. Także śledźcie Instagrama mojego, Twitcha, followujcie oczywiście i Instagrama, i Twitcha, no i subskrybujcie kanał i zostawiajcie przede wszystkim łapy w górę i komentujcie, ponieważ jaram się mega i zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. Przepraszam w ogóle na sam koniec za to wszystko, ale ciężko mi się nagrywało ten film. Uwierzcie, mam aktualnie 23 minuty filmu. Nie wiem, ile z tego wyjdzie, ale co najmniej 3 razy krócej będzie trwał ten film. Po prostu tak się stresowałem, że ciągle mi się plącze język i naprawdę ten film bardzo jest ważny dla mnie i dużo znaczy, bo możemy przyczynić się do pomocy przy okazji robiąc coś przyjemnego i robiąc daily, które będziecie oglądać. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki pomysł wam się spodobał i że będziecie śledzić na bieżąco wszystkie moje socialki, czyli Twitch, Instagram i YouTube, bo to są najważniejsze social media. Dziękuję, trzymajcie się. Nie wiem, czy wszystko powiedziałem. Dobra, jak coś się dogra, ewentualnie. Nie wiem. <laughs> Yo.